Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do rozważania Słowa Bożego. Dzisiaj czwartek, 10 września. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, wiedza unosi pychą, miłość zaś buduje. Gdyby ktoś mniemał, że coś wie, to jeszcze nie wie, jak wiedzieć należy. Jeżeli zaś ktoś miłuje Boga, ten jest również uznany przez Boga. Zatem, jeśli chodzi o spożywanie pokarmów, które już były złożone bożkom na ofiarę, wiemy dobrze, że nie ma na świecie ani żadnych bożków, ani żadnego Boga, prócz Boga jedynego. A choćby byli na niebie i na ziemi tak zwani bogowie, jest zresztą mnóstwo takich bogów i panów, dla nas istnieje tylko jeden Bóg, Ojciec, od którego wszystko pochodzi i dla którego my istniejemy, oraz jeden Pan Jezus Chrystus, przez którego wszystko się stało i dzięki któremu także my jesteśmy. Lecz nie wszystkim dana jest wiedza. Niektórzy jeszcze do tej pory spożywają pokarmy bożkom złożone w przekonaniu, że chodzi o bożka. I w ten sposób kala się ich słabe sumienie. Gdyby bowiem ujrzał ktoś ciebie, oświeconego wiedzą, jak zasiadasz do uczty bałwochwalczej, czy to nie skłoni również kogoś o słabszym sumieniu do spożywania z ofiar składanych bożkom? I tak to właśnie wiedza twoja sprowadza zgubę na słabego brata, za którego umarł Chrystus. W ten sposób, grzesząc przeciwko braciom i rażąc ich słabe sumienia, grzeszycie przeciwko samemu Chrystusowi. Jeżeli więc pokarm gorszy brata mego, przenigdy nie będę jadł mięsa, by nie gorszyć brata. Psalm 139. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli. Przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę, i znasz wszystkie moje drogi. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Godne podziwu są Twoje dzieła. Przeniknij mnie, Boże, i poznaj moje serce. Doświadcz mnie i poznaj moje myśli. Zobacz, czy idę drogą nieprawą, a prowadź mnie drogą odwieczną. Aklamacja. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg w nas mieszka i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tych tylko, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęśnioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Pierwsze czytanie pokazuje nam rangę miłości. Jest tutaj napisane w ten sposób: wiedza unosi pychą, miłość zaś buduje. A więc ważniejsza jest miłość niż wiedza. Wiedza może właśnie wbijać w przekonanie wielkości człowieka, że ja już tak wszystko doskonale wiem, posiadam, umiem sobie poradzić, rozwiązać taką czy inną sprawę. I taka wiedza może być niebezpieczna. Oczywiście wiedza sama w sobie jest rzeczą no, właściwie rozumianą, jest dobrą. Dobrze, że dużo wiemy, dobrze, że mamy dzisiaj ogromny dostęp do wiedzy, chociażby dzięki internetowi możemy sobie wyszukiwać najbardziej zawiłe jakieś kwestie dotyczące wiedzy, czego dawniej nie było. Dawniej wiedza była ograniczona do książek, do mądrych profesorów i tych, którzy mieli okazję z tego skorzystać. Dzisiaj dostęp do wiedzy jest ogromny i powszechny. Bardzo dobre, że tak jest. Natomiast To może sprawić, że człowiek zaczyna coraz bardziej pokładać nadzieję w tym, co wie, że ja sobie ze wszystkim sam poradzę, że ja tutaj sobie poszukam w internecie, tu z kogoś spytam, doradzę się i już wszystkie problemy życiowe mogę sobie rozwiązać. Dawniej ludzie bardziej pokładali nadzieję w Panu Bogu, bo wiedzieli, że z wieloma rzeczami sobie nie poradzą. Taki choćby może jeden z przykładów. Dziś medycyna jest tak rozwinięta, że dziecko, które się rodzi, przychodzi na świat, nawet właśnie ten wcześniak z różnymi chorobami, nieraz medycyna jest w stanie podtrzymać go przy życiu w inkubatorze i w wielu przypadkach to dziecko, mimo że nierozwinięte jeszcze, ono w tym inkubatorze przeżyje i normalnie będzie mogło funkcjonować. Dawniej takie dzieci były skazane na śmierć. Nie było innej możliwości. Różnego rodzaju choroby, też dziecko się rodziło i umierało i wtedy ludzie ogromnie pokładali nadzieję w Panu Bogu. Chrzest był jeszcze tego samego dnia albo 2 dni, 3 dni po urodzeniu dziecka, bo wiedzieli, że życie tego dziecka jest w ręku Pana Boga, że w przypadku różnego rodzaju chorób są bezsilni, bezradni i tylko w Bogu nadzieja. Tutaj jeszcze jest mowa właśnie o tym takim złym przykładzie, zgorszeniu. Pismo Święte nam to właśnie pokazuje, żeby na to też zwrócić uwagę, żeby kogoś nie gorszyć swoją postawą. Tu była mowa o tym jedzeniu właśnie pokarmów. Psalm 139. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. I tutaj taki piękny tekst. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli. Spoczywam, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę. Znasz wszystkie moje drogi. No właśnie. Warto mieć tą świadomość, że Pan Bóg ciągle mnie całego doskonale zna, przenika, rozumie, widzi to, czego drugi człowiek nie może zobaczyć, bo Bóg jest wszechmocny, wszechpotężny. I to niech też właśnie mobilizuje do tego, by jak najlepiej żyć. Nieraz ktoś myśli sobie, że schowam się gdzieś tam, tu ukradnę, tu coś tam, jakiś przekręt zrobię, przecież tego nikt nie widzi, przecież nic się nie dzieje, nic się nie stanie. No właśnie, pomyłka i to duża. Pan Bóg mnie widzi. Pan Bóg doskonale wie, co się dzieje w moim sercu, w moim umyśle, nawet jeśli tego nie wypowiadam, Bóg to wszystko widzi, to wszystko rozumie. Dlatego niech to tak mobilizuje do dobrego życia, nawet gdy z zewnątrz nikt tego nie widzi, bo widzi Bóg, bo On czuwa, bo On doskonale sobie z tego sprawę zdaje, co my robimy.
I Ewangelia dzisiejsza, bardzo trudna i wymagająca, ponieważ mówi, wzywa, nawet tak zatytułowana, przykazaniem miłości nieprzyjaciół. Nasza religia jest chyba jedyną, która wzywa do miłości nieprzyjaciół. Ale to dopiero właśnie Nowy Testament, bo jeszcze w Starym Testamencie była mowa o tym, żeby był tak zwany ząb za ząb, oko za oko, a więc jeśli ktoś komuś krzywdę zrobił, tym samym należało odpłacić, wyrównać rachunki. Ale przychodzi Chrystus i robi krok do przodu. Mówi o miłości nieprzyjaciół. I to wydaje się być takie niesprawiedliwe. Dlaczego mam kochać nieprzyjaciół? Dlaczego mam być dobry dla tych, którzy mnie krzywdzą? Pan Jezus mówi tak: powiadam wam, którzy słuchacie. A więc kieruję te słowa do ludzi, którzy żyją Słowem Bożym, którzy słuchają Słowa Bożego, którzy weszli na konkretną drogę pracy nad sobą. Na pewno miłość nieprzyjaciół, gdyby powiedzieć człowiekowi, który się dopiero co nawraca, no pewnie byłby bardzo zdziwiony, zaskoczony, dlaczego mam tak robić. Natomiast dla nas, którzy żyjemy Słowem Bożym, którzy czytamy, słuchamy, rozważamy Słowo Boże, jesteśmy na drodze za Chrystusem, przychodzi właśnie taki kolejny element rozwoju duchowego, miłość nieprzyjaciół. I to podane jest w kilku takich jakby punktach. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Czyli cztery takie punkty. Miłujcie nieprzyjaciół. Miłujcie nieprzyjaciół. No właśnie. Jakie to trudne. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Jeszcze trudniejsze. Ktoś mnie nienawidzi, ktoś mnie atakuje, a Chrystus mówi, dobrze czyń tym ludziom. Później błogosławcie tym, którzy was przeklinają. I wreszcie módlcie się za tych, którzy was oczerniają. I przyjrzyjmy się właśnie jeszcze raz w poszczególnych tych sytuacjach. Myślę, że obrazowo będzie lepiej powiedzieć. Dobrym przykładem jest błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, który mówił, żeby zło dobrem zwyciężać. I były takie sceny w jego życiu, kiedy go tam jakoś obserwowali, śledzili. To on potrafił na przykład wyjść z gorącą herbatą do tych, którzy siedzieli tam w samochodzie pod jego plebanią, którzy go tam śledzili. Wychodzić i macie, bo tutaj marzniecie, bo wam na pewno nie jest miło tutaj siedzieć, wykonywać wasze obowiązki. Jakie to było dla nich ogromne zaskoczenie, kiedy Człowiek, który po ludzku mógłby się na nich, czy powinien się na nich denerwować, złościć, że jest śledzony, podsłuchiwany i tak dalej, że on idzie i chce im okazać właśnie miłość, chce im okazać pomoc. Rozumie ich w tym, że oni tam marzną, że im tam jest niewygodnie, że im tam jest źle. Inny przykład to kwestia wojny. Wojnę jest bardzo łatwo wywołać, bardzo łatwo rozpętać, a zakończyć trudno. I chociażby wojna w Ukrainie trwa już około chyba 6 lat. Łatwo się rozpoczyna pewne rzeczy, działania wojenne, ale zakończyć jest ogromnie trudno. I właśnie błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko mówi, żeby zło dobrem zwyciężać. Dlaczego? Bo agresja rodzi agresję, przemoc rodzi przemoc, przeklinanie rodzi, z drugiej strony przeklinanie rodzi złość, rodzi takie napięcia. Więc mądry człowiek, chcąc to zatrzymać, musi zadziałać w inny sposób. Tak jak ogień nie gasi się ogniem, ale gasi się wodą. Trzeba działać czymś przeciwnym. I tutaj również na zło, agresję, nienawiść trzeba zadziałać czymś przeciwnym, a więc dobro, miłość, dobre uczynki wobec tych ludzi, tych osób, którzy nam jakoś właśnie dokuczają, nas krzywdzą. Jest to bardzo trudne, ale konieczne i potrzebne, bo jak wspomniana wojna nie zatrzyma się nieustanną przemocą, ona będzie ciągle gdzieś to się wszystko będzie odradzać. Ciągle będą nowe ataki, nowe problemy. Dlatego wielkiej takiej trzeba pokory i tej świadomości, że ja przez to, że przebaczam, przez to, że dobrze czynię, przez to, że idę z miłością do tych, którzy mnie prześladują, to ja nie jestem mały, nie jestem przegrany, nie jestem jakaś taka, no właśnie taki nieudacznik życiowy. Nie. To oznacza moją wielkość, wiarę, miłość i pragnienie rozwiązania mądrego, dobrego i szybkiego danego problemu. Dlatego trzeba wielkiej pokory, modlitwy i miłości do Pana Boga i od Boga czerpiąc miłości do człowieka, żeby pewne sytuacje rozwiązać. Bo inaczej to idzie w nieskończoność. I w naszych rodzinach, i w państwach, i w szkole, i w pracy. Dlatego wielkiej roztropności, mądrości, miłości nam potrzeba, by te sytuacje udało się rozwiązywać. Niech w tym wszystkim pomaga Duch Święty. Prośmy Ducha Świętego właśnie o natchnienia, pomysły, jak to robić, jak przeciwstawiać się, jak przeciwdziałać właśnie miłością, mądrością, dobrocią. Niech Wam tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia.